Siema!
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kubdziak, siemaneczko, a, ze mną, a wraz ze mną jest?
Pani z wąsem!
Tak, pani z wąsem to jest moja przyjaciółka. Znamy się już bardzo długo, więc będziemy nagrywać razem Skywarsy.
No ja też witam szanownie swoich widzów. Dawno mówiłam, dawno nie było u mnie filmików i...
No więc...
O, zaczynamy arenkę.
No właśnie. No właśnie, z, z, właśnie będziemy się do siebie nawzajem dobijać, mamy enderperłkę.
My mamy jakby co sojusza na razie.
No tymczasowo, no żeby nie było, że, że oszukujemy.
Na razie. O, mam dwie enderperki, na, masz enderperłę, to na środek.
Em, em, mam dla ciebie tutaj żelazny napierśnik.
Dobrze. Masz enderperłę?
No mam perełkę.
Na środek.
I, i jakiś kok się tam tepnął, już, już po tobie, Ada. Y, pani z wąsem. Y, spudłowałem, spudłowałem, spudłowałem.
A ja go zabiłam.
A ja spudłowałem perełką. Y, ktoś się w ogóle tam tepnął do ciebie z żelaznym mieczem, z silną zbrojką, więc...
Kuba! Nie mam może żelaznego miecza?
Kubdziak.
To Kubie. Może nie mam żelaznego miecza, ale... Albo mam, albo mam.
No, więc on też ma żelazny miecz, więc...
Ona, to jest ona. I on też jest tu. Kurde, zabił mnie.
No więc teraz um, Ada będzie mi tutaj kibicować, pani z wąsem.
Będę ki...
Pani z wąsem będzie mi kibicować, a ja w tym czasie będę tutaj z łuku nawalał w tych słabe uszy.
No tak.
Jaki cel?
Ja tu parkura przychodzę i ja zastopuję swój filmik.
No właśnie.
Ja zastopuję filmik i ja za chwilę wracam.
F dziesięć. No, pani z wąsem za chwilę wraca na swoim nagraniu, a ja nagrywam.
A ja na razie parkura porobię. Tak.
Więc mam perełkę, więc idę na środek.
A ja miałam koksity na środku i mnie jakiś debil zabił, bo miałam małe życia. Ja mam chyba więcej subskrypcji niż ty, wiesz o tym?
Więc ja już...
Bo ja mam trzy.
No, dobra, mamy już żelazny miecz, jesteśmy koksem, ziomy, więc nic nam nie przeszkodzi.
I mam dwa filmiki. Ej, jakby co, pod moim filmikiem będzie link do Kubdziaka.
Tak, do mojego kanału będzie wszystko.
A kiedy ja powinnam to na swoim filmiku powiedzieć.
No. Więc właśnie został jeszcze jeden gracz tam.
A, widziałam tą skrzynkę, która mnie. A pod tym będzie link do twoim filmikiem?
No więc ziomy, jesteśmy tutaj, zaraz tego słabeusza zabijemy.
No bij go, bij go.
Więc on tutaj już się mnie w ogóle nie spodziewa, a ja go od tyłu zabiłem i spadł. Więc ziomy, chyba wygraliśmy. O nie, jeszcze jest, jest, jest tam gostek. Dobra, więc żelaznego go pobijemy.
Też V I P. Nie, on ma nick V I P.
No więc wygraliśmy pierwszą arenkę, więc a, ja i pani z wąsem wskakujemy na kolejną, więc widzimy się.
Na raz, dwa.
Siemaneczko, ziomy, to jest kolejna arena.
Sie, siemane. No, ja, wracamy po przerwie.
Dobra, więc
Kolejna arena to cztery, trzy, gdzie jest, gdzie jest?
dwa, jeden. Dobra, Ada jest naprzeciwko mnie, pani z wąsem. Sorka, myli mi się. O, mam łuk, perełkę, więc będzie ko-, będzie koks.
A ja mam miecz żelazny.
Mam dwie perełki, mam dwie perełki, więc pójdę na środek.
Ja też. A ja nie mam perełek.
Tylko ja muszę jeszcze stąd wyjść z tego mojego domku.
Były tu dwie skrzyneczki.
Ja i pani z wąsem.
A w ogóle nie powiedzieliśmy, na jakim serwerze gramy.
No, gramy na M C Survi. W ogóle wszystkie informacje najważniejsze będziemy, będziemy dawać na końcu, w op-, w opisie.
Tu jest. Prawie spadłam. I spadłam. Ale ciota ze mnie.
Pani z wąsem jak zawsze spada pierwsza.
Brawo dla tej pani z wąsem.
Tak, brawo dla tej pani.
Dobra, ja zatrzymuję. Widzimy się za chwilę.
No.
A jak się zatrzymuje filmik? Za chwilę? No. Muszę pogadać z widzami. No a znowu wracam, może nie jesteśmy na kolejnej arence, ale muszę z wami pogadać. Dawno nie było u mnie filmików, były dwa z zimy. A już są wakacje. No dlatego tak wyskakuję z takim jakimś Minecraftem. Skywarsy i te sprawy. Ale będę w najbliższym czasie nagrywać Simsy, Wiedźmina, jedynkę, bo z dwójki jeszcze najpierw chcę jedynkę przejść. Lego Jurassic World, Simsy.
No właśnie, na moim odcinku też to słychać, niestety, przepraszam, że nie, nie wyciszyłem, ale jest obok mnie.
<laughs> No będę to nagrywać. Jak, jak, jak widzowie Kubdziaka też chcą, to niech wpadną na kanał.
Tak, ja, ja też.
Tylko ty masz niebezpieczny.
No więc właśnie wygrałam kolejną arenkę, więc widzimy się za chwilę.
Siema ziomy, to jest z tej strony Kubdziak i jest ze mną pani z wąsem jak zawsze.
No, wracamy właśnie teraz po przerwie.
No,
Zaczynamy kolejną arenkę. piętnaście czy tam dziesięć sekund zostało do rozpoczęcia.
tak, dziesięć sekund do rozpoczęcia, więc zaraz pokażemy tym nubom, jak się gra na Skywarsach. Znaczy, no ja już trzy razy wygrałem, lecz niestety pani z wąsem nie ma te, do tego talentu.
Oczywiście. E, nie mam szczęścia w ogóle do tej gry. Chciałam grać w, w Survival Games.
No niestety ja już nagrałem odcinek i nie chcę mi się nagrywać kolejnego, więc żeby, nas, żeby was nie, na, nie zanudzać.
Wy, ty, wy, ja mam jakieś gówniane i ty, których się nie da w ogóle użyć.
No.
Bo są gówniane.
Proszę u mnie nie przeklinać na odcinku.
A co to za przekleństwo gówniane? Gówniane.
Dobra, ja nie mam...
Ej, ja spadłam, bo ktoś mi zaszczelił.
No ja jeszcze...
Jak oczywiście.
No właśnie.
Ja idę stąd. Ja idę. Oj, portal nie działa.
No więc pani z wąsem jak zawsze uma umarła pierwsza.
Chodź na coś innego, na jakąś inną minigamesa. Ja se pójdę zaraz. No bo mnie już to kurde wkurza.
No. Dobra, więc widzimy się za chwilkę.
No, widzimy się za chwilę. Już chyba na innej minigame. Na innym minigamesie.
No i u mnie jeszcze będzie trwał odcinek, gdyż pani z wąsem nie będzie zanudzała swoim gadaniem.
No.
Gdzieś to jest unlimited nudne.
To jaki? Ja idę na hubek. Oj, działam hubek. A może na bardzo, no ja się
Jeszcze jedną rękę, spoko. I ło, dobra, zrobiliśmy epic jumpa, żeby ten gość tak nie, nas nie zauważył. Spoko, nie zauważył nas. Dobra. Jest tam. Ja się go boję, on zaraz mnie zobaczy. Tak, więc my tutaj na shifcie przejdźmy sobie jego.
pójdę na rzecz, gdzie ja mam największego skilla. Na parkura.
Mm, właśnie. Już nie mamy szans.
To ja już wracam i nie jestem tym razem na Skywarsach. Jestem na parkurze.
Ja cały czas na tych samych Sky...
Z moim skillem, nie wiem, czy mi się... Czy ja to przejdę. Jestem na easy jeden.
No więc właśnie, ja jestem na Skywarsach cały czas i właśnie robię Unlimited Matrixa.
Ui, spadłam. Ui, spadłam. O, i do tyłu spadłam. Tym moim szczęściem to nigdy nie wiadomo. Też to kurde przejść, bo tu skakać nie można.
Więc ja już zaraz mnie zabiją. Więc właśnie mnie zabili, więc ziomy. Zaraz.
Z
Siemaneczko, jestem Kubdziak i to jest kolejna arenka Skywarsów.
yy, Skywarsów.
Jaka moja przyjaciółka, pani z wąsem powiedziała przed sekundą. Więc jednak udało mi się panią z wąsem.
No bo ja wcześniej zaczęłam filmik.
Panią z wąsem mi się udało namówić na jeszcze jedną arenkę.
O, o, opa, a, a.
A, ale ko...
Pani z wąsem ma dwa, dwie perełki, ja jedną.
A, na środek, a! A ja się nie cieszę, że ma perełki. To pójście na środek?
Tak.
Aha, to ty.
A, to ty, dobra, dobra, dobra. Ja biję się.
Ja biorę tą. Ej, ja miałam brać tą, dobra. Ja biorę tą. Masz buty żelazne? Co?
No. Właśnie musimy bronić naszej środkowej wyspy. E, nie, butów nie mam żelaznych.
O, mam łuk.
W ogóle butów nie mam.
No chodź.
Dobra, więc zejdź mi tutaj na dół i daj.
No chodź. Dobra, ja mam łuk.
Masz jakieś spodenki może dla mnie?
Spodenków nie mam. Mam.
Więc ja idę tam do tamtego gościa.
A ty ciśnij tego z łuku. Masz łuk i strzały?
Nie.
A masz strzały? Gościa prawie zrzuciłem.
Po, pocisnąłem gościa z jednym serduszkiem, ziomy.
A gdzie on jest, ten gość?
Mogę powiedzieć w takim razie tylko jedno. This is Sparta!
Chyba nie trafiło. Dobra, nie, nie mogę wykorzystać, bo nie wrócę. A jak ty zawieszasz
I mam perełkę jeszcze jedną.
od tego gościa?
Zabiję tego gościa.
Dobra, raz kozi śmierć. Pyk.
Muszę się najpierw jeszcze zregenerować, gdyż wiecie, nie chciałbym umrzeć na odcinku. Dwa razy już wygrałem.
Dobra, zabiłam gościa. Jakiś gości w ogóle do mnie niewidzialny idzie z enchantowanym żelaznym mieczem. Piu! I zabił mnie.
Tak, to pewnie był szpieg. Klasa do kupienia.
Dobra, ja już nie żyję i spotykamy się na kolejnej arence.
Więc...
Będziemy nagrywać dziś tak z piętnastominutowy filmik.
Dobra, więc jeszcze ja, ja zostałem, Ada już niestety, to znaczy pani z wąsem.
Bez wąsa, bo ja nie mam wąsów. Ja nie lubię wąsów. A jakby coś, to ja mam, jak tam jakiś A sześć cztery osiem biegała jakaś dziewczyna, to ja. Bo co, jakby ktoś nie skubał.
Niestety ja umarłem, więc...
I już skakuję.
Pa!